Dobra, widzowie, szybka ocenka. Dzisiaj tylko, dzisiaj tylko, moi drodzy, chyba dwie nuteczki wyszły. Takie, które chcę sprawdzić. T B H. Jedna nawet. O co chodzi, nowy? O co chodzi? Wszystko mija, moi drodzy, o co chodzi, z tego co wiem, wydaje Deluxe Album. Deluxe Album ee, i wydał dzisiaj nuteczkę nową. Let's go.
Wszystko mija, gdy znajdę się w klubie.
Uuu, sampelek.
Wszystko mija w klubie. Wszystko mija, gdy znajdę się w klubie. Wszystko mija w klubie.
Uuu. Okej.
O, na początek Norbi O G, O T S to T T, bo idzie za tym, co was gra. Przy twoim rapie to czuję się, jakbym pod T V cztery miał za chwilę podwalać. Tak staro
Ja pierdolę! Kurwa, no nie spodziewałem się takiego wjazdu.
studia wierzyły chemii, bo od czterech dni kurwa nie wychodzę z nory. Ty zanim położyłeś zwrotkę, wjebałeś ze cztery kafelki na Instagram story. Mm. Kocham ten rap i ten rap nienawidzę. Kocham to jebane życie. Ich forma leży, podziękuj za moją muzykę. Składałem ręce do Boga, by wrócił na bloki po nas, by zaświeciło słońce. Świeci nam dzisiaj na Teneryfie albo w jakimś innym jebanym kurorcie. Mm. Przysięgam, że dzisiaj mam zero potrzeb. Przysięgam, że dzisiaj mam zero potrzeb. Przysięgam, że dzisiaj mam zero potrzeb. Przysięgam, że dzisiaj mam zero potrzeb.
Na pewno kiedyś y, dalej będą wychodziły jakieś rapowe kawałki z moim udziałem.
Kurwa!
To nie jest tak, że ja sobie za rok albo za dwa lata nie stwierdzę, o, teraz nagrywam boom bap i chuj.
Okej.
To gówno nie trafia do mas. Nie robię muzyki dla mas. Roli leży zakurzony. Sam sobie odmierzam czas. Dawno twój przeminął czas. Powiedz, co dziś do mnie masz. Zaczynaliśmy tak samo. Nie powiesz mi, jak mam grać. Zwiedzamy butiki, Nowy Jork, Tokio, London. Nie chcę pamiętać, jak było. Za przewózkę mnie zabiją. Zbieram kafle jak w domino. Wchodzą same duże bańki, same duże marki jak Zuzanna Bioch. Label się wjebał na siłę w TikToka, ale to nie jest twoją siłą. To gówno nie trafia do mas. Nie robię muzyki dla mas. Roli leży zakurzony. Sam sobie odmierzam czas. Dawno twój przeminął czas. Powiedz, co dziś do mnie masz. Zaczynaliśmy tak samo. Nie powiesz mi, jak mam grać. To gówno nie trafia do mas. Nie robię muzyki dla mas. Roli leży zakurzony. Sam sobie odmierzam czas. Dawno twój przeminął czas. Powiedz, co dziś do mnie masz. Zaczynaliśmy tak samo. Nie powiesz mi, jak mam grać.
Zajebiste, kurwa. Ja pierdolę, w końcu jakaś premiera polska, kurwa, co człowieku, no napierdala, nie? W każdym aspekcie, kurwa. Już myślałem, stary, że dzisiaj znowu będę musiał słuchać jakiś kurwa gówna jebanego, nie? W chuj dobry numer, szczerze, dojebany. Zajebiste. Dojebane, kurwa, dopierdolone tak szczerze, nie? W chuj mocne, w chuj mocny numer, nie? W chuj mocny numer. Dopierdolone. Crazy. Crazy, crazy, crazy. Fajnie, że, fajnie, że wydaje tego deluxa tego albumu. Ten album ogólnie bardzo dobry. Bardzo dobry i wydaje mi się, że ten... Yy, I wydaje mi się, że w ogóle ten album yy, dobrze się też zestarzeje, nie? Bo on nadal ma numery, które są takie, kurwa, że nadal sobie słuchasz i tak dalej. A już trochę minęło od premiery, powiedzmy. E, chociaż wiadomo, może, kurwa, może jeszcze za szybko mówić o, o tym, czy się dobrze zestarzeje, ale mam takie wrażenie, że się dobrze zestarzeje, nie? Zajebiste. Dojebane, dojebane, dojebane. Propsuję to. Propsuję to. Propsuję to. No, w końcu kurwa coś, stary, ktoś coś wydaje. Ja kocham, jak wychodzą numery, stary, nierobione pod kurwa, yy, że przed dropem, stary, dziesięć kurwa trendów na TikToku, tu coś ten, ja pierdolę, znowu jakaś klubowa zjebana, znowu coś, kurwa, dobry w chuj numer, nie? Wszystko mi tu siedzi, i beat, i switch, kurwa, i stary, po położone wersy, rytmika, no wszystko mi tu siedzi. Klip też jest fajny, yy, no zajebisty numer, nie? Kurwa, a co z Kue? No dobra, no Kue, Kue numer jest zajebisty, ale ja już mówiłem, że dla mnie numer Kue to jest taki pokaz skilla. Ale dla mnie na przykład numer Kue nie jest taki, że ja go słucham, że go zapętlam, stary. To jest dla mnie posłuchanie tego i dowiedzenie się, że okej, Quebo nadal to ma w sobie, nie? Tego jebanego wilka, że składa wersje zajebiste. Ale jak miałbym tak, kurwa, oceniać pod względem muzyki i kurwa, wiesz o co chodzi, piosenki powiedzmy, takiej co słuchasz na co dzień, no to mi się na przykład to bardziej podoba, nie? Jakby po prostu, no, jakby po prostu, o to mi chodzi, no. Rozumiesz? Siema Kamil Eksior, widzę, że się zesrałeś już. No, więc jakby to jest moja opinia, natomiast yy, wiesz, no muzycznie, yy, muzycznie do słuchania jakby dla mnie ten numer jest kompletny, nie? Jest naprawdę zajebisty. Naprawdę zajebisty. Sztos. Sztos.